Cześć, hej, witajcie, z tej strony Maciol, a dziś mam dla was Battlefield 3 i najnowszy dodatek, czyli Endgame oraz, tak jak ostatnio obiecałem, tryb bitwy powietrznej, <laughs> właśnie zapominam ciągle nazwy bitwy powietrznej, czyli Air Superiority po angielsku, czyli oryginalna nazwa, powiedzmy. I od razu wam powiem, że komentarz, który w tej chwili nagrywam, nie jest na żywo, jest on dogrywany jak gdyby po filmiku. Ja tutaj filmik oglądam na bieżąco, także jakiś tam komentarz czasami będę dawał odnośnie filmiku, ale trochę się postaram poopowiadać, tak jak ostatnio obiecałem, o samym trybie, samej rozgrywce, tak dalej, tak dalej. Czemu nagrywam komentarz po już filmiku, oglądając go? Dobre pytanie. No otóż dlatego, że postanowiłem się jak najbardziej skoncentrować na samym graniu, na samym lataniu, żeby dobrze mi to wyszło, niż jakbym miał przerywać co chwilę swoje mówienie tym, że na przykład skupiam się w tej chwili akurat lecę i skupiam się na strzelaniu do kogoś, prawda? Bo wtedy człowiek zazwyczaj się nie odzywa i skupia się na tym, co się dzieje na ekranie, jak jest jakieś, nie wiem, jak tam walka, bitwa, coś się dzieje, prawda, że trzeba się skupić. Wtedy zazwyczaj się nie odzywa człowiek <coughs> i po prostu trochę bym się skupiał na gadaniu, trochę na rozgrywce i tak to tak średnio wyszło. Ostatni filmik mi tak nie za bardzo wyszedł. Kolejna rzecz, o której zaraz powiem, to co tutaj było. Parę takich błędów przyuważyłem, że na przykład lecimy nad ziemią, prawda, jest jeszcze jakieś parę metrów do ziemi i rozbijamy się nagle o powietrze i, prawda, wyskakuje, że pech. To tak jak mówię, czasami będę przerywał to, o czym mówię, żeby powiedzieć to, co zauważyłem na ekranie. Opowiem tutaj trochę o przejmowaniu flag, opowiem o samym lataniu, o rozgrywce, jakie są moje, powiedzmy, odczucia. Już parę razy grałem, ale za każdym razem są to inne odczucia, ponieważ za każdym razem trafiamy na innych graczy, którzy inaczej grają. Na przykład, przykładowo, trafiłem raz na serwer, gdzie latali sami, znaczy nie sami, ale spora część graczy, którzy nie byli w ogóle doświadczeni w lataniu myśliwcami. I miałem bardzo ładne staty, w ogóle wszystko miło, prawda? A na przykład w poprzedniej rozgrywce, nie tylko poprzedniej, trafiłem na gościa, który miał 23 z kawałkiem tysięcy, 20, ponad 23 tysiące kili z myśliwca. Miał założony taki nieśmiertelnik. No i weź tu z takim graj, no. Wiadomo, jaki to jest pilot myśliwca, jak on jest doświadczony w lataniu myśliwcem i w ogóle, także tutaj nie ma porównania. I także wszystko zależy, przynajmniej większość rzeczy zależy od graczy, na jakich traficie, ale też dużo zauważyłem od pingu. Ja tutaj często sprawdzam tabelę wyników, ale to tylko dlatego, że sprawdzałem, czy aby na pewno mam dobry ping, bo na przykład, nie wiem, wpadałem na jakiegoś gracza, gdzie byliśmy jeszcze kawałek od siebie, czy takie dziwne błędy po prostu mi się przytrafiały, że aż sprawdzałem, czy aby na pewno mam normalny ping.
O, tutaj widzicie, kill fartem zdobyłem. Także część kill miałem fartem, część leciałem za typem, no i udawało mi się go tam zestrzelić. Ale też nie liczcie na to, że pod koniec filmu, że pod koniec rozgrywki będę miał jakiś, nie wiadomo, jakiś świetny wynik, w którym można się chwalić, tak dalej, i tak dalej. Nie, ponieważ grałem sobie tutaj tak spokojnie, nie spinałem się za bardzo, że tak powiem. Nie starałem się też o jakiś dobry wynik, tylko chciałem wam zaprezentować cały ten tryb, o co w nim chodzi, jak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej. Co do samej już przechodząc rozgrywki, nie powiem wam, jakich tutaj używać setupów, czyli nie wiem, jak to nazwać, unlocków założonych powiedzmy do naszego myśliwca, bo każdy musi sobie to sam dostosować. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, że nie opłaca się zakładać radaru ani skaneru okolicy, ponieważ w tym trybie to i tak nie działa. Także lepiej za to założyć cokolwiek innego, nie wiem, maskowanie, skaner wiązką i parę innych takich rzeczy. Jest godnych, powiedzmy, polecenia wyboru, no. W każdym razie nie używajcie ani skaneru okolicy, ani radaru, bo to i tak w tym trybie nie działa. To właściwie tylko szkoda slota na unlocki, slota, nie wiem, jak to odmienić. Także latanie myśliwcem nie sprawia tutaj dużych problemów. Nie musicie się męczyć, żeby coś ustrzelić, ponieważ dookoła was zazwyczaj latają myśliwce. Jeszcze oczywiście zależy, ile osobowy to jest serwer. Ale nie sprawia to problemów. Myślę także nawet gracze, którzy nie są doświadczeni w rozgrywce, myślę, że zawsze jakieś tam punkty im wpadną do myśliwca, nawet jak nie mają do niego dużo unlocków ani nic. Zawsze im wpadną jakieś punkty, dzięki czemu będzie im prościej latać, bo będą mieli kolejne unlocki. A z czego te punkty? Ano z tego, że zawsze jakąś tutaj podłapiecie asystę i co najlepsze, wreszcie będziecie mogli przejmować flagi myśliwcem. No bo na normalnym trybie zobaczcie, jak to jest. Nie da się przecież podlecieć myśliwcem, zaparkować pod flagą i przejąć sobie flagi i odlecieć, prawda? A tak na przykład czołgiem, czy czymkolwiek innym jakimś pojazdem, Viperem nawet, czyli śmigłowcem szturmowym albo zwykłym śmigłowcem, da się bez problemu przejąć flagę, za co dostajecie punkty do tego śmigłowca, dzięki czemu macie więcej unlocków, więcej punktów do tego zdobywacie, do tego pojazdu. No a myśliwcem się tak nie da, no bo jak? A tutaj dzięki dodatkowi Endgame i nowemu trybowi? O, dzięki temu nowemu trybowi, no tak to pewnie to źle mówię, no ale mniejsza. Macie możliwość przejmowania flag myśliwcem. Także tutaj myślę, że to jest dobry pomysł, panowie, którzy to robili, mieli, żeby takie coś wymyślić. Flagi to są takie sterowce, które unoszą się w powietrzu.
No mi to przypomina sterowiec, no, na którym jakby jest flaga i go przejmujemy. Tutaj pokazałem właśnie, zrobiłem takie kółko i to jest najlepszy według mnie przynajmniej sposób przy przejmowaniu flagi, bo nigdy do końca nie wiecie, jaki jest obszar, na którym przejmujecie tą flagę. No, podlatujecie do flagi, przecież nie staniecie w miejscu, nie zawiśniecie i po prostu musicie sami wyczuć, jak będziecie grać, jeżeli gracie w ogóle w tym trybie Battlefielda, albo chcecie spróbować. Sami wyczuć, jak to jest z tym przejmowaniem flagi, bo jest po prostu jakiś obszar, na którym tą flagę przejmujemy, a jak odlecimy, no to wiadomo, przerywa się zdobywanie, przejmowanie flagi. Także to tutaj musicie sami sobie wyczuć. Ja wam tego dokładnie nie powiem, bo sam tak też nie umiem powiedzieć. Najlepiej, tak jak mówię, robić takie kółka dookoła tego sterowca, powiedzmy. No tutaj kolejny pech, nie wiadomo skąd. Albo ktoś we mnie wleciał, albo coś zahaczyłem, no naprawdę różnie to bywa. Też mówię, dużo zależy od pingu, no i wiadomo, Battlefield to pełny random, czyli nie można powiedzieć, jakie będzie opóźnienie względem innych graczy, no was względem innych graczy. Także z tym opóźnieniem w Battlefieldzie to jest różnie, no niestety i z tym już raczej nic nie zrobię. A co do samego przejmowania flagi, to wam powiedziałem, jaki sposób wam zalecam. I tak jak mówiłem, z samego przejmowania flag i czasami tam jakiegoś postrzelania, uciekania przed myśliwcami innymi, można zdobyć trochę punktów, dzięki czemu będziecie mieli następne, kolejne unlocki do myśliwca. No, jak ktoś lubi latać myśliwcem, to czemu nie? Można tutaj sobie trochę pozdobywać punkcików. Także to ja osobiście lubię latać myśliwcem i tylko mówię w takim trybie, bo w zwykłych trybach, gdzie mamy 4 myśliwce na całej mapie, to jest trochę inaczej. Ale w takim trybie wygląda to wszystko inaczej, to latanie myśliwcami. Tutaj naprawdę jest random, możecie mieć super skilla, ale jednak często gęsto wam się, znaczy często gęsto, zależy jak latacie, ale mówię, że i tak wam się zdarzy parę razy umrzeć, zginąć, ponieważ będzie za wami leciało 5 innych myśliwców. No to trudno uniknąć tego, żeby nie zginąć. Dodatkowo, no widzicie, 3 myśliwce za mną leciały, no nie miałem szans za bardzo. Dodatkowo powiem wam trochę, niektórzy z was wiedzą, o czym w tej chwili będę mówił, niektórzy z was nie. Odnośnie ECM-a, ECM-u, ECM-a, nie wiem też jak to się odmienia.
Jak pewnie część z Was wie, on często się buguje, przynajmniej bugował przed tymi wszystkimi patchami, aktualizacjami i tak dalej. Ponieważ lecimy, prawda, wciskamy X, ECM się odpalił, też nie zawsze się odpalał i tak dalej jest. I niby się załaduje, ale nie można go użyć. I to zauważyłem, że istnieje to dalej. Na gameplayu nie za bardzo to widać, bo nie wiecie, kiedy ja wciskam X, żeby puścić ECM-a, bo to nie zawsze widać, a nie jest to komentarz na żywo, więc też nie pamiętam w tej chwili. I wiecie, lecę sobie, lecę, namierza mnie coś, no to chcę wcisnąć X i co? I nic się nie dzieje, prawda? Wciskam drugi, trzeci, piąty, 18. i nic. I w końcu rakiety mnie zestrzeliwują. Także ECM się buguje dalej, mimo że wyszło dużo patch. Oczywiście zdarza się to rzadziej. Naprawdę zdarza się to rzadziej, że się tak buguje. Ale dalej to jest, że albo w ogóle go nie możemy użyć, bo coś, albo możemy go użyć tylko po jakimś czasie, na przykład, tam, nie pamiętam jak to jest, on działa bodajże na 5 sekund i potem jest jakiś czas przeładowania go. Także zazwyczaj jest tak, że go użyjemy, niby już jest przeładowany, ale nic, dalej go nie możemy użyć. Także, jak mówię, z tym to jest bardzo różnie to wygląda. To już chyba mówiłem, żebyście na koniec nie oczekiwali jakiegoś nie wiadomo jakiego wyniku, bo to był tylko filmik zrobiony po to, żeby zademonstrować wam ten tryb, o co w tym chodzi i tak dalej. Nie wiem, czy to mówiłem, wydaje mi się, że nie mówiłem, ale z myśliwca w ogóle nie da się wysiąść, to jest taka ciekawostka. Tutaj nie możecie się zrespić jako piechota, ani... O, sąsiad zaczął wiercić. Ani nie możecie też wysiąść z myśliwca podczas latania, także latacie, dopóki ktoś was całkiem nie zestrzeli, a na co zazwyczaj nie trzeba dużo, dużo czekać, bo jak większość graczy jak widzi, jak myśliwiec już jakiś się pali albo jest unieruchomiony, bo to widać bardzo dobrze, to od razu się wszyscy rzucają na ten myśliwiec, bo wiadomo, jest go prosto zastrzelić. No także jest takie, z myśliwca nie da się w ogóle wysiąść i respimy się od razu w myśliwcu. Jeszcze jedno, jak zależy na jaki serwer traficie, ale ja trafiłem akurat na serwer, w którym popatrzcie, nie ma myśliwca, nie można się zrespić. I to tak często, gęsto mi się zdarzało, że nie można po prostu się zrespić, bo nie ma myśliwca. No a inaczej się nie da przecież zrespić. Także zanim wejdziecie na serwer, to jest na małej części serwerów, także jest ten źle dobrany ten czas respienia się pojazdów. To sprawdźcie sobie, jak na Battlelogów chcecie wejść na serwer, to i zobaczycie takie jakby jego szczegóły, otworzycie go w nowej karcie, czy w ogóle wejdziecie w jego nazwę, to tam wszystko pisze, czas respienia się pojazdów, ile macie życia przy respieniu się, Po jakim czasie wyrzuca graczy, po czasie nieaktywności i tak dalej, i tak dalej. Tam są wszystkie informacje o serwerze. Sam w tej chwili nie pamiętam, jakie tam są zawarte informacje, ale na pewno jest informacja, w jakim czasie respią się pojazdy. No i z mojej strony to właściwie tyle. Zapraszam Was do ocen, do komentarzy, do subskrypcji i ja się tutaj już z Wami żegnam. Zostawiam Was z samym filmikiem. Jego zostało jeszcze jakieś 5 minut, coś takiego, także niedużo. Pod koniec macie cały mój wynik, wszystkie odznaczenia, jakie dostałem i tak dalej, i tak dalej. Zawsze to zostawiam, bo część jest z Was ciekawa, a zresztą sam z własnego doświadczenia wiem, że sam po prostu lubię na innych filmikach patrzeć, jakie kto zdobył odznaczenia, pod koniec ile punktów, tak dalej, i tak dalej. No, także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, dzięki, cześć i na razie.
Dzięki, żołnierzu! Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony. Odbiór. Zauważono tam u was wrogi samolot. Uważajcie na siebie. Odbiór. Zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
Samolot wroga w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Do wszystkich. Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór. Dobra robota, oby tak dalej, a niedługo wrócimy do domu. Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór. Uwaga, cel przejęty, odbiór. Uwaga, straciliśmy cel, powtarzam, straciliśmy cel, odbiór.